Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek Biznes a duchowość. Dzisiaj zajmiemy się tematem, jak wycenić swoją pracę. Na temat tej audycji porozmawiamy sobie dzięki Chonianowa. Dziękuję Ci bardzo za komentarz. I przejdźmy teraz do duchowego tematu. Pamiętam, jak ja zaczynałam w ustalaniu cen. Zaczynałam coś wykonywać, ale oczywiście potrzebowałam materiałów, którymi będę wykonywać swoją usługę. Początkowo mój cennik był ustalony tak, jak myślałam, że na to zasługuję. Kiedy moje poczucie wartości w tym momencie rosło, rosła również cena. Jak to się stało? Otóż przez lata nabywałam wiedzę, klientów, a moje poczucie, że zasługuję, wzrastało z każdym dniem. Każda cena, którą ustaliłam, była w zgodzie ze mną i to najważniejsze, czyli w zgodzie z sobą. Jak ustalić cenę? Jeśli jeszcze nie oglądałaś cen konkurencji, to bardzo dobrze. Będzie to naprawdę fajny test dla Ciebie. Spójrz na swoje produkty. Ile chciałabyś zarobić? Za ile chciałabyś je sprzedać? Spisz ceny produktów, które zakupiłaś, aby wytworzyć swoją rzecz. Dopisz do tego wysyłkę lub inne składowe, które należy doliczyć. Kiedy już masz koszt wytworzenia danego produktu, dodaj wartość, którą chciałabyś zarobić. Ile chciałabyś zarobić na godzinę netto, czyli na rękę? I teraz w grę wchodzi intuicja. Jak czujesz? Jeśli byłoby to trzysta złotych za ten produkt, jak czujesz? Czy to jest za dużo, czy to jest za mało? Jeśli czujesz, że za dużo, to obniż troszeczkę swoją cenę i zapytaj się, siebie jeszcze raz. Czy na przykład dwieście pięćdziesiąt będzie dobrą ceną? Jak czujesz? To jest za dużo czy za mało? Czy jest ok? Twoja intuicja bardzo dobrze ci tutaj podpowiada. Będziesz czuła taką swoistą energetyczną albo zgodność, albo niezgodność. Będziesz to odczuwała. Czy ta cena jest ok, czy jednak ce-, tą cenę trzeba obniżyć, czy może dodać kilka złotych do góry. Następnie z czystej ciekawości możesz zobaczyć, jak ceni się twoja konkurencja. Musisz mieć jednak świadomość, że inni mogą jedynie kupować taki produkt taniej i sprzedawać go drożej. I to będzie całkowicie inaczej wyglądać w twoim przypadku. Jeśli ty produkujesz ten produkt, dodajesz energię i dodajesz swoje serce, to również jest składowa ceny.
To, na co na pewno bym zwróciła uwagę i pracowała nad tym, to jest poczucie wartości. Możesz zadać sobie takie pytania. Czy zasługuję, aby zarobić tą cenę? Musisz mieć pewność, że ta cena jest odpowiednia. Kiedy kształcę się u innych osób, mogę usłyszeć na przykład: produkt musi być wart swojej ceny. Klient musi mieć poczucie, że to się opłaca. Poczucie wartości odgrywa tutaj bardzo ważną rolę. Otóż jeśli nie wierzysz w siebie, to będziesz zaniżać cenę, a biznes nie będzie ci szedł. Z pomocą przyjdą ci powody, dla których chcesz, aby inni kupowali. Zadaj sobie kolejne pytanie. Co klient zyska, kupując produkt od ciebie? W czym produkt pomoże klientowi? Fajnie jest, kiedy nie skupiamy się na samym biznesie, nie skupiamy się na samych cenach, na samym zarobku, ale skupiamy się na tym, że chcemy to wykonywać, że lubimy to robić i że pomagamy jakimś ludziom. Wtedy pieniądze do nas idą same tak naprawdę. Powyższe pytania pomogą w ustaleniu ceny. Nabierzesz większej pewności, że cena jest warta uwagi. Tak naprawdę nieważne, za ile wycenisz swoją pracę. Klient się zawsze znajdzie. Wystarczy, że będziesz wierzyć w siebie, w swój biznes i obierzesz swój biznes jako cel. Wtedy nie ma pytań, czy to sprzedam, a raczej jak to sprzedam. Czy znasz przypowieść o zegarku? Znajdziesz film na moim kanale. Gorąco Cię zachęcam do odsłuchania. To istny must have. Kolejne rzeczy, jakie możesz zrobić po ustaleniu ceny, to praca nad energią pieniądza mentalnie. Możesz prowadzić dziennik wdzięczności za dosłownie każdego klienta. Możesz pisać afirmacje, ile zarabiasz miesięcznie, słuchać subliminali. Wszelkie metody są dozwolone. Jeszcze kilka rzeczy, o których musisz pamiętać. Zadaj sobie pytania. Czy sama kupiłabyś ten produkt w tej cenie? Czy kupiłabyś ten produkt i cieszyłabyś się nim? Czy sama chętnie kupujesz rzeczy tego typu? Jeżeli tak, to na co zwracasz uwagę, kupując taką rzecz? Wyobraź sobie, że ty sama od siebie kupujesz tą rzecz. Czy byłabyś zadowolona, mając taką rzecz, kupując taką rzecz? To jest bardzo ważne. Dlaczego to jest ważne? Bo przyciągamy to, kim jesteśmy. Rezonujemy na tym samym poziomie. Świat zewnętrzny oddaje ci to, co w niego włożysz. Nawet to, czy cena jest zgodna z tobą, czy nie, usłyszysz od klienta. Dostaniesz feedback od wszechświata. Kiedy zignorujesz odczuwanie, cena nie gra na przykład z produktem i zignorujesz odczuwanie, To dostaniesz to w formie dźwięku. Na przykład klienci zaczną ci mówić, to jest za drogie, to nie jest warte swojej ceny. To są takie feedbacki, kiedy cena nie współgra z produktem. Cena musi współgrać z tobą. I w drugą stronę również można dostawać sygnały. Kiedy dostajesz na przykład napiwki, prezenty lub klient jest zdziwiony ceną pozytywnie, to również jest znak dla ciebie. Na koniec zapraszam Cię do kolejnego filmu. Specjalnie na potrzeby tego odcinka opowiem Ci fajną historię. Jak z braku sprzedaży zrobić mega obrót. Jest to film mówiący o jednym ze sposobów. Do zobaczenia już całkiem niebawem.